Kanye West to definitywnie jedna z najbardziej kontrowersyjnych postaci w historii muzyki popularnej. Dla jednych to istny Michael Jackson naszych czasów. Postać większa niż życie, artysta, który nie tylko robił muzykę, ale realnie zmieniał jej język, estetykę i to, jak kultura patrzy sama na siebie. Ikona ostatnich dwóch dekad, punkt odniesienia, legenda za życia. Dla innych Kanye to po prostu wariat. Gość zbyt impulsywny, zbyt nieprzewidywalny i zbyt niebezpieczny, żeby w ogóle dawać mu platformę do swobodnej wypowiedzi. I kto ma tu rację? Ocenę pozostawiam wam. Lecz po ostatnich sytuacjach zaczynam się skłaniać ku jednej ze stron. Jedno jest jednak pewne. To, co dziś nazywamy szczytem kontrowersji Kanye, nie jest żadnym nowym etapem. Mimo iż tym razem podchodzące do ekstremum, to po prostu kolejna odsłona tej samej opowieści, którą media mielą od lat. To nie pierwszy, nie drugi i nawet nie pięćdziesiąty raz, gdy Kanye zostaje sprowadzony do roli człowieka, który kompletnie postradał zmysły. A przecież istnieje stare powiedzenie, że człowiek, który ma rację dzień przed innymi, przez dwadzieścia cztery godziny uchodzi za szaleńca. Problem w tym, że w popkulturze te dwadzieścia cztery godziny potrafią ciągnąć się latami. I bardzo często dopiero z perspektywy czasu okazuje się, że to, co braliśmy za obłęd, było po prostu myśleniem wyprzedzającym epokę. Zbyt głośnym, zbyt niewiarygodnym i zbyt bezpośrednim, żeby zostało zaakceptowane wtedy. Bo choć Kanye wielokrotnie pakował się w kontrowersje zupełnie niepotrzebnie, jest jednak jedna konkretna sprawa, która od lat nie daje mi spokoju. Dlatego zapraszam was na materiał będący próbą zrozumienia jednego pytania. Czy czarny mężczyzna może być Bogiem? dwudziestego trzeciego września dwa tysiące trzynastego roku. Tego dnia Zane Lowe, dziennikarz muzyczny i obecny globalny dyrektor kreatywny Apple Music, udał się do londyńskiego studia B B C, by przeprowadzić wywiad. Miał on jednak wyjątkowo nietypowego gościa. Kogoś będącego wtedy na ustach całego świata. Kanye West. Rozmowa toczy się długo, spokojnie, momentami wręcz refleksyjnie, aż do około dwudziestej minuty, kiedy pada zdanie, które na lata przyklei się do wizerunku Kanyego.
Just like that, when someone comes up and says something like, I am a God, everybody says, who does he think he is? I just told you who I thought I was. A God. I just told you. That's who I think I am.
I tu pojawia się pytanie, o co dokładnie chodziło Kanyemu? Czy jego ego naprawdę urosło do tego stopnia, że widzi siebie w pozycji dosłownego Boga? Kogoś stojącego ponad innymi ludźmi? Odpowiedź brzmi i tak, i nie. Ale żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się dokładnie dziewięćdziesiąt siedem dni wstecz, do osiemnastego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. To wtedy premierę miał album Yeezus, jeden z najbardziej brutalnych, wulgarnych, brudnych i konfrontacyjnych płyt w historii rapu. Kanye znajdował się w absolutnym piku swojej bezpośredniości. Tym albumem chciał udowodnić jedno.
Że to on jest na szczycie i że to on będzie dyktował warunki całej rapowej gry. Już sam tytuł jest kluczem. Yeezus łączył pseudonim Kanyego, Yeezy, z imieniem Jezusa Chrystusa. To samozwańcze postawienie siebie w roli boga rapu, mesjasza kultury, figury większej niż zwykły artysta. A gdyby komuś umknęła ta bardzo skomplikowana gra słów, album zawiera utwór zatytułowany dosłownie I Am a God. Czyli co? To właśnie wtedy Kanye oszalał i pozwolił, by jego ego całkowicie odcięło go od rzeczywistości. Nie do końca. Yeezus to album znacznie bardziej złożony niż prosty zapis manii wielkości. To płyta konceptualna, która opowiada konkretną historię. Historię Jezusa, alter ego Kanye, postaci wykreowanej specjalnie na potrzeby tego projektu. Widać to wyraźnie właśnie w utworze I Am a God, gdzie Kanye opisuje rozmowę z Jezusem i co ciekawe, Mesjasz nie zwraca się do niego jako Kanye, lecz właśnie jako Jezus. To subtelny, ale kluczowy szczegół, sugerujący, że mówimy o masce, roli, performanceie, a nie o literalnym wyznaniu wiary we własną boskość. Historia Jezusa, choć zawiła i sama w sobie zasługująca na osobny materiał, znajduje swoje domknięcie w ostatnim utworze płyty Bond dwa. Kanye dokonuje tam dekonstrukcji tej postaci na dwa sposoby. Po pierwsze, zaczyna mówić o sobie jako o Jeromie, co jest odniesieniem do sitcomu Martin z lat dziewięćdziesiątych, gdzie pojawia się postać karykaturalnego, czarnoskórego pimpa. Kanye sugeruje w ten sposób, że Yeezus to w gruncie rzeczy kolejna odsłona dobrze znanego archetypu przerysowanego, demonizowanego czarnego mężczyzny z getta. Po drugie, i to jeszcze ważniejsze, album kończy się słowami Jesus wept. Tym jednym zdaniem Kanye przyznaje wyższość Boga nad samym sobą. Przyznaje zmęczenie własnym alter ego, odrzuca postać Jezusa i wybiera coś znacznie bardziej przyziemnego. Wizję spokojnego, szczęśliwego życia ze swoją ówczesną partnerką Kim Kardashian, odjeżdżając ku zachodzącemu słońcu. Kurwa, dosłownie odjeżdżając. Skoro więc Kanye nie uważa siebie za Boga w dosłownym znaczeniu tego słowa, to czym były jego słowa wypowiedziane w wywiadzie z Zane'em Lowem? Jeśli deklaracje zawarte na Jezusie są artystyczną prowokacją, to co ona ma spowodować? Co autor miał na myśli? Czy to tylko kolejny pusty skandal mający wywołać krzyk i przyciągnąć uwagę do projektu? Nie powiedziałbym, bo zobaczcie, co się dzieje, gdy fragment ukazany wcześniej zostaje obudowany kontekstem.
We got this new thing called classism. It's racism's cousin. This is what we do to hold people back. This is what we do. And we got this other thing that's also been working for a long time where you don't have to be racist anymore. It's called self-hate. It works on itself. It's like real estate of racism, where just like that, when someone comes up and says something like, I am a God, everybody says, who does he think he is? I just told you who I thought I was, a God. I just told you. That's who I think I am. Would it have been better if I had a song that said, I am a nigga? Or if I had a song that said, I'm a gangster? Or if I had a song that said, I am a pimp? All those colors and patinas fit better.
On a person like me, right? But to say you are a god, especially when you got shipped over to the country that you're in and your last name is a slave owner's. How could you say that? How could you have that mentality?
Teraz te słowa nabierają trochę innego znaczenia, nie powiecie? Kanye, nazywając się Bogiem, chce wzbudzić w ludziach oburzenie. Jest to oczywiste, że ludzie, słysząc czarnego faceta mówiącego o sobie w taki sposób, intuicyjnie będą chcieli sprowadzić go na ziemię, bo właśnie wyszedł spoza ich ramek. Taki sam przykład możemy znaleźć dla każdego z was. Spróbujcie wśród jakiejś grupy ludzi powiedzieć o tym, że myślicie, że jesteście najlepiej ubranymi osobami w Polsce. Dużo osób będzie próbowało was sprowadzić na ziemię, a jeśli nawet nie odezwą się, to w ich głowach powstanie wasz obraz jako samouwielbiającego się dupka. Dużo bardziej woleliby oni usłyszeć o tym, jak myślicie, że wyglądacie dzisiaj jak gówno. Ale skąd się to bierze? Jak sam Kanye powiedział te dwanaście lat temu, żyjemy w kulturze self-hate. I dużo od tego czasu się nie zmieniło, naprawdę. I właśnie to jest sedno sprawy. Self-hate to nie tylko indywidualne poczucie niższości, to mechanizm kulturowy. To, że ktoś z góry zakłada, że musicie się tłumić, że nie możecie wyjść spoza narzuconych ról, że jeśli poczujesz własną wartość, to od razu zostaniesz napiętnowany. To wszystko jest częścią tej samej ukrytej sieci ograniczeń. Kanye uderza w to wprost, mówiąc o swojej boskości. Nie chodzi o pychę, lecz o wyzwolenie się od wewnętrznego ograniczenia, które społeczeństwo i historia narzuciły, w tym wypadku czarnym artystom. Sama piosenka I Am a God została stworzona w formie pewnego środkowego palca w stronę branży mody. A dokładnie jednego designera, który za swojego czasu pracował w takich markach jak Saint Laurent, Dior lub Celine. A mowa tutaj o Hedi Slimane. Tak, to ten facet, co zrobił te skinny jeansy, które ciągle masz w swoim For You page na TikToku. Kurwa, wy widzieliście, jak ich cena nagle wyjebała do góry? Straszne, no, no, naprawdę. Kto płaci za to teraz tyle? W dwa tysiące trzynastym roku Kanye West znajdował się w bardzo specyficznym miejscu swojej przygody z branżą modową. Dziś, nawet pomimo niezliczonych kontrowersji, Yeezy to absolutna topka. Marka wyceniana na ponad dwa miliardy dolarów. Realny filar współczesnej mody. Ale dwanaście lat temu sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. Kanye nie miał jeszcze estymy, którą cieszy się dziś. Najlepiej pokazuje to jego historia z Nike. To właśnie tam wypuścił swoje pierwsze Yeezy w dwóch edycjach, w tym ikoniczne Red Octobers. Buty sprzedały się absurdalnie dobrze, osiągając status kultowych niemal z dnia na dzień. Mimo tego współpraca Kanye z Nike'iem zakończyła się fiaskiem. Powód? Różnice kontraktowe i fundamentalne niezrozumienie jego ambicji. Kanye nie chciał być kolejnym raperem, który dostanie swój kolor. Nie interesowała go rola celebryty twarzy produktu. Chciał być traktowany jako pełnoprawny projektant, co oznaczało jedno: tantiemy od sprzedaży. Na to Nike nie chciał się zgodzić. W efekcie współpraca upadła, a frustracja Kanye wobec branży tylko się pogłębiła. Bo problem nie polegał na tym, że Kanye był kimś z zewnątrz. Wręcz przeciwnie, był głęboko zanurzony w świecie mody. Pracował z Riccardo Tiscim, ówczesnym dyrektorem kreatywnym Givenchy, który zaprojektował okładkę Watch the Throne. Utrzymywał relacje z najważniejszymi projektantami swojej epoki, również właśnie z Hedi Slimane'em, Dyrektorem kreatywnym Saint Laurent. Ta relacja została jednak naruszona podczas Paris Fashion Week, cyklu pokazów, podczas którego domy mody prezentują swoje nowe kolekcje. Kanye otrzymał zaproszenie na pokaz Saint Laurent, ale pod jednym warunkiem. Nie mógł pojawić się na żadnym innym pokazie w Paryżu. Dla Kanye był to jasny sygnał. Nie zaproszenie, a kontrola. Nie uznanie, a sprowadzenie go do roli maskotki, siedzącej w pierwszym rzędzie. Kogoś, kogo można pokazać, ale komu nie przysługuje pełna autonomia projektanta. I to, delikatnie mówiąc, nie przypadło mu do gustu.
Look at me, hey, hey. Oh, I can't come to your show. I can't come to your show, Hedi Slimane. We in the motherfucking garden. You supposed to be about rock and roll, ain't you? You supposed to be about rock and roll, ain't you? Write a hand ring apology note. Write a hand ring apology note. Hedi Slimane.
W ramach ujścia tej frustracji Kanye zrobił to, co zawsze robił najlepiej. Zamienił ją w sztukę. Zebrał producentów odpowiedzialnych za oprawę muzyczną pokazów mody, w tym ludzi współpracujących ze Slimane'em, takich jak Daft Punk czy Hudson Mohawke, i zamknął się z nimi w studiu. Efektem był utwór I Am a God, jawny, artystyczny, środkowy palec pokazany branży, która próbowała narzucić mu swoje ograniczenia. To historia do bólu rock'n'rollowa. I dokładnie tak Kanye ją opisał. Zarzucił Slimane'owi, że choć ten czerpie ogromne inspiracje z rocka, to nie dostrzega tego, że rolę gwiazd rocka przejęli dziś właśnie raperzy, artyści przez dekady marginalizowani. I wtedy padły słowa, które przeszły do historii i stały się istnym proroctwem dzisiejszej branży muzycznej.
Rap the new rock and roll.
Mm, mm.
We culture. Rap is the new rock and roll. We the rock stars.
It's been like that now for a minute.
It's been like that for a minute, Hedi Slimane.
<laughs>
It's been like that for a minute.
And
We the, we the real rock stars, and I'm the biggest of all of them. I'm the number one rock star on the planet.
wow.
I właśnie tutaj dochodzimy do prawdziwego znaczenia słów I am a God. W momencie, gdy Kanye je wypowiedział, nie była to pusta prowokacja ani przejaw ego. To była próba rewolucji. Próba zmian wizerunku rapera w przestrzeni publicznej. Z kogoś, kto według społecznych oczekiwań miał funkcjonować wyłącznie na ulicy, w obrębie własnego środowiska, bez prawa do interakcji z elitami i tak zwaną kulturą wyższą, w coś znacznie większego. I kłamstwem byłoby stwierdzenie, że mu się nie udało. Gdyby Kanye nie przetarł tej drogi, trudno wyobrazić sobie, by A$AP Rocky mógł dziś być twarzą jednego z największych domów mody Chanel. Trudno uwierzyć, że Travis podpisałby kontrakt z Nike'iem gwarantujący mu tantiemy. Że Playboi Carti mógłby bez większych zgrzytów nie tyle nazywać się gwiazdą rocka, co faktycznie nią być. W dwa tysiące trzynastym roku kultura masowa nie była jeszcze gotowa na takie postacie. Raper wciąż miał być kimś z dołu, kimś jednowymiarowym, Jeromem. Jak powiedział sam Kanye i jak pokazał swoją karierą, dziś artysta o ciemniejszym kolorze skóry może być kimś znacznie więcej niż tylko stereotypem. Bo pomyślcie naprawdę, czy całe to oburzenie było wywołane tym, że ktoś powiedział, że jest Bogiem? Czy o to, kto to powiedział?
People are gonna look at this interview and say, hey, I understand what he's talking about. People are gonna look at this interview and say, I don't like Kanye. Look, he looks mad. I don't like his teeth. Uh, they're gonna say, <laughs> why doesn't he just focus on music? I liked him as music. They're gonna say, hey, I want the old Kanye, blah, blah, blah. But one thing they will do, they will play this interview in five years. They will play this interview in ten years and say, he called that, he called that, he called that. He said that was gonna happen, that was gonna change.
You're a futurist. Mm.
Yeah, I'm a futurist mentally.